Dzień dobry kochani, witam się z Wami w kolejnym luźnym vlogu na moim kanale. Jak pewnie zauważyliście, jestem teraz w okularach. Ogólnie tak na co dzień ich za bardzo nie potrzebuję, ale jak jestem już bardzo zmęczona i wzrok mam przemęczony, no to niestety potrzebuję do czytania, ponieważ mi się już rozmazuje obraz. Dajcie znać w komentarzu, czy lepiej wyglądam w okularach, czy bez okularów. No niestety urlop mi minął bardzo szybko, trzeba było już wrócić do pracy. No i powiem Wam szczerze, że po tych trzech dniach pracy, no to powiem Wam, że już normalnie czuję, że na nowo zaczynam opadać z sił. Niby to się tak wydaje, że tylko trzy dni pracy, ale powiem Wam, że no moja praca akurat do lekkich nie należy. No, dzisiaj ogólnie miałam zaplanowaną wizytę u dentysty i byłam na oczyszczaniu kamienia z zębów. Ja możecie zauważyć, że mam bardziej <laughs> prześwitujące zęby. Oczywiście moje zęby też nie są proste, zdałoby się nosić aparat. Nie wiem, być może kiedyś sobie pozwolę na taki wydatek i sobie może zrobię aparat na zęby, chociaż już w moim wieku, tak szczerze powiedziawszy, to nie wiem, czy to jest jeszcze sens w ogóle brać i zakładać aparat na zęby. Oczywiście jak wróciliśmy z nadmorza, to było dużo prania, rozpakowywania się i oczywiście był już bałagan w domu z tego tytułu, ale powiem Wam, że jakoś w ciągu ty-, tego weekendu, no powiedzmy, że półtora dnia, no bo w sobotę żeśmy wrócili dopiero gdzieś po południu do domu. Jeszcze byłam z Lenką się przejść na spacer, także można powiedzieć, że w jeden dzień mniej więcej powiedzmy, że się rozpakowałam z tym wszystkim i udało mi się chociaż część prania zrobić. Ja za chwilkę idę kąpać Lenkę, pokażę Wam jeszcze zaraz, jak żeśmy spędziły dzisiejszy dzionek na placu zabaw.
Muszę iść do sklepu. Muszę wziąć.
Się kręcimy na karuzeli, tak, Lenka?
Tak.
<laughs> Przyszliśmy na karuzelę.
Tak.
I się obydwie kręcimy.
Tak.
Jest jak? Super?
Super. Jeszcze nie ruszaj, mamo. Jeszcze nie szepnęłam jeszcze pasów. Jeszcze ja. Jeszcze, jeszcze ja nie usiadłam.
Dobrze.
Jeszcze nie ruszaj, mamo.
Nie, nie ruszam jeszcze.
Czy, czy gotowi?
Tak.
Musisz sobie dać pasi.
Mam zapięte pasy. To co?
To, to, to,
No to w drogę. Zium.
O, jeszcze szybciej. Oj, dostałam stawkę.
Staj czkawkę.
Oczywiście sobie na wakacjach za bardzo pofolgowałam i dwa kilo mi się przytyło. A to przez ognisko, przez grilla, przez bezalkoholowe piwko. No i tak się jadło, jadło. <laughs> Dobre powietrze było, to człowiek miał apetyt na jedzenie. No i teraz trzeba będzie się tych dwóch kilo pozbyć, <laughs> chociaż nie będzie łatwo, znając ży- życie. Ale w pracy mam nadzieję, że jakoś to zgubię. O, Lenka właśnie mi przygotowała pyszną herbatkę. Ile płacę za tą herbatkę?
Dwa złote.
Dwa złote, proszę bardzo. Tak. Dziękuję bardzo.
Dzień. Powodzenia.
Do widzenia. Także zabieram się za picie pysznej herbatki z pianką.
Powodzenia.
O truskawkowym smaku, tak?
Tak.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Powodzenia.
Dziękuję, powodzenia, do widzenia. W tym roku już nie planuję żadnych wyjazdów. Mówiąc nie planuję, nie mówię, że nie pojedziemy też nigdzie, ale na chwilę obecną na pewno nie będziemy nigdzie jechać. Jedyne co to z Lenką na pewno pójdziemy gdzieś jeszcze na basen. A wspominając już o wyjeździe nad morze, taki sobie zakupiliśmy magnes na pamiątkę w Sopocie. Czytamy na dobranoc bajeczkę o kici koci na plaży, tak?
Tak.
Dzisiaj jest piękna pogoda. Po śniadaniu Kicia Kocia wybiera się nad morze. Kicia Kocia samodzielnie wkłada strój kąpielowy i letnią sukienkę. Doskonale sobie radzi. Mama pakuje potrzebne rzeczy. Co napakuje?
E, coś tata. E, truskawki. Jeszcze pomadki.
Nad samo morze prowadzi zielona alejka. Kicie kocie zaczynają boleć nóżki. Może odpoczniemy na ławeczce, proponuje mama. Kicia Kocia chętnie się godzi. Ledwie usiadła, kiedy zobaczyła Packa. Pacek! Woła radośnie i zrywa się na równe nogi. Kicia Kocia! Pacek podbiega do przyjaciółki. Nogi już nie bolą. Dzieci się przywitały i pędzą na plażę.
Bursztyna.
Ty zna- też znalazłaś bursztyn?
Tak.
Mhm, to jest bursztyn. Bardzo piękny. Miałaś szczęście, że go wypatrzyłaś. I ty też znalazłaś bursztyn. I co jeszcze znalazłaś?
Wzięłam jeszcze bursztyny.
A oprócz bursztynu, co jeszcze było na piasku?
E, jeszcze muszelki.
I muszelki znalazłaś, tak?
Tak.
Ja Lenkę właśnie położyłam spać. Za chwileczkę idę się wykąpać i też idę spać, bo jestem już zmęczona. Jeżeli podobał Wam się vlog, zapraszam do komentowania, do lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Trzymajcie się i do następnego vlogu. Pa!